System ready.
Już po raz 14 lokalna grupa rybacka Bielska Kraina, Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Bestwinie oraz sekcja wędkarska działająca przy LKS Przełom Kaniów zaprosili wszystkich amatorów wędkarstwa i jednej z najpopularniejszych ryb do udziału w wyjątkowej imprezie. A wszystko rozpoczęło się już we wczesnych godzinach porannych. Na terenie żwirowni w Kaniowie zgromadzili się pasjonaci wędkarstwa, którzy postanowili spróbować swoich sił w zawodach. Po zakończeniu zmagań 15 najlepszych zawodników miało możliwość wyboru nagród, które ufundowała sekcja wędkarska.
Sławomir Tomaszczyk 4,88. Miejsce drugie. Miejsce trzecie.
Od wczesnych godzin popołudniowych na terenach rekreacyjnych w Kaniowie gromadzili się mieszkańcy gminy i okolic. W programie 14. Święta Karpia Polskiego każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Dla najmłodszych przygotowano mnóstwo atrakcji. Ogromną popularnością cieszyło się mini wesołe miasteczko.
Gdy oczy otworzy, gdy tylko się zbudzi, całymi dniami ciągle marudzi. Ciągle marudzi.
Doskonałą zabawę wszystkim milusińskim zagwarantował program Właśnie leci show dla dzieci, wypełniony śpiewem, muzyką i różnymi konkursami.
Wybijającymi nogami. To teraz moja będzie najtrudniejsza. A ja zgadnę, która? Nie zgadniesz. Czerwoną. O, smerfetka nie daje, nie daje wygrać. Biegniemy, biegniemy. Przybijamy smerfetka pierwsza.
Nieco starsi, za sprawą koncertu Coco Afro mogli wybrać się w wyjątkową podróż muzyczną do lat 80.
Idziemy! Into 6 foot, 7 foot, 8 foot, march! 6 foot, 7 foot, 8 foot, march! Teo! Wszyscy razem! Głośniej! Teo! Teo!
2, 3,
4! I 7!
Daylight come and me want
Hey, Mishede, Mishede, Mishede.
Organizatorzy zadbali nie tylko o strawę dla duszy, ale i ciała. Wszyscy mogli spróbować wyśmienitych dań z grilla, a przede wszystkim niepowtarzalnego w smaku karpia. Po koncercie nastąpiło uroczyste otwarcie tegorocznego święta, a najlepsi wędkarze otrzymali puchary.
Ryszard Kotarz, miejsce pierwsze, 6,4 kg. Wielkie brawa!
Roman Sas, kierownik sekcji wędkarskiej, odczytał nazwiska laureatów kaniowskich Oscarów, wśród których znaleźli się m.in.
Kolejnych zawodów z okazji wyjście na scenę. Ci panowie to są mistrzowie
najbardziej zasłużeni członkowie sekcji wędkarskiej. Następnie głos zabrał Grzegorz Wieczorek, prezes LKS-u Przełom Kaniów, który uhonorował założyciela sekcji wędkarskiej Stanisława Stworę oraz Romana Sasa.
ale również to tutaj jest napisane dla całego klubu LKS Przełom Kaniów, ponieważ wiem, że klub potrzebował pana pomocy i pan zawsze był pomocny.
Podczas uroczystego otwarcia głos zabrali także zaproszeni goście Andrzej Kamiński, wiceprzewodniczący Sejmiku Śląskiego, Renata Franasik, członek zarządu powiatu bielskiego oraz Marek Pękala, sołtys sołectwa Kaniów.
Wiem to z relacji mieszkańców, wiem to z relacji członków klubu. Za to jeszcze raz panu bardzo dziękuję. Taneczną, która potrwa do białego rana, przygrywał będzie zespół Albatros. Zanim zespół Baciary się podłączy, to my oczywiście zapraszamy Państwa.
Część oficjalną zakończyło krótkie wystąpienie Artura Beniowskiego, wójta gminy Bestwina.
Przybyli do naszej gminy na dzisiejsze święto. Podziękowań słów padło już tutaj wiele, więc dla tych wszystkich, którzy przyczynili się do zorganizowania tej imprezy 14. Święta Karpia Polskiego, dla tych wszystkich, którzy przyczynili się do działalności LKS Przełom Kaniów sekcji wędkarskiej i sekcji klubu kibica, z której składa się klub sportowy, jedno wielkie słowo dziękuję. Dla Państwa wszelkie życzenia super zabawy. Myślę, że do białego rana, bo pogoda, patrząc w niebo, nam na to pozwoli. Dziękuję za przybycie, życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze raz pozdrawiam.
Gwiazdą wieczoru był zespół Baciary, który porwał licznie zgromadzoną publiczność do wspólnej zabawy. Tuż po koncercie odbyła się zabawa taneczna z zespołem Albatros.
Wtedy, kiedy pada deszcz, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy, kiedy pada deszcz, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. I skoczymy do góry!
Krzyżu na giełdzie, z daleka się widać, muszę jeszcze dalej, dziewczynie śmiać. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się.
Gmina Bestwina ma bardzo bogate tradycje związane z rybactwem, ponieważ sięgają one chyba już XVII wieku.
W zasadzie to nawet wcześniej, natomiast XVII-XVIII wiek to taki prawdziwy rozwój rybactwa na tym terenie. Natomiast wiek XIX, czy w zasadzie jego końcówka, to takie apogeum, które zaskutkowało, jeżeli tak można powiedzieć, wyhodowaniem i przedstawieniem na targach rolniczych w Berlinie rasy karpia polskiego, karpia królewskiego, który do dzisiaj stołuje się na naszych stołach, szczególnie przy okazji Wigilii. Ten karp został wyhodowany przez Adolfa Gasza, czy też Adama Gasza, no bo te dwie wersje są obowiązujące, właśnie tutaj w Kaniowie. Na tychże targach w Berlinie został zaprezentowany i do dzisiaj karp polski, karp królewski, który jest hodowany na obiektach nie tylko na terenie Kaniowa, na terenie gminy Bestwina, ale w całej Polsce i poza jej granicami, pochodzi właśnie stąd.
Co takiego wyjątkowego jest w smaku karpia polskiego? Dlaczego ta ryba cieszy się tak ogromną i niesłabnącą popularnością?
Myślę, że przede wszystkim ma to związek z tym, że na zbiornikach, które mam z tyłu za plecami i podobnych, których kilka, kilkanaście jest na terenie gminy Bestwina, są to zbiorniki nie zwykłe stawy, tylko zbiorniki pożwirowe, które mają czystszą, mniej zamuloną wodę, więc ta ryba automatycznie dzięki temu już w lepszych, bardziej <laughs> przejrzystych, jeżeli tak można powiedzieć, warunkach dorasta i bytuje. Więc to niewątpliwie wpływa na jej smak. No oprócz tego oczywiście wielowiekowa tradycja.
Panie wójcie, a co gmina Bestwina robi, aby właśnie tę wielowiekową tradycję podtrzymywać?
No, oprócz wspomnianego święta karpia udało się dzięki uczestnictwu, gmina jest jedną z 5 gmin powiatu bielskiego, członkiem lokalnej grupy rybackiej. Dzięki temu opracowaliśmy szlak karpia polskiego, więc zarówno nasi hodowcy, jak i hodowcy z całego rejonu mogą wspólnie działać, mogą wspólnie pozyskiwać środki unijne, środki zewnętrzne na te działania, ale również ludzie z zewnątrz, mieszkańcy nie tylko powiatu, ale całego kraju i świata mogą się dowiedzieć, gdzie my się znajdujemy i czym się zajmujemy. Natomiast takim sukcesem na pewno ostatnich lat, miesięcy starań jest to, że karp kaniowski, karp polski, karp królewski został wpisany na ministerialną listę produktów certyfikowanych. Co prawda nie jako karp kaniowski, tylko jako karp bestwiński, bo z gminy Bestwina pochodzi.
Panie wójcie, skoro gmina ma tak bogate tradycje, od 14 już lat świętujecie, no to nie mogę nie zapytać, czy pan wójt jest też amatorem wędkarstwa?
Jestem amatorem wędkarstwa i w miarę wolnego czasu, którego no niestety nie posiadam zbyt wiele, bardzo chętnie przychodzę właśnie między innymi tutaj, zabieram swoje dzieci również i te 2, 3, 4 godzinki, jeżeli czas pozwoli, spędzamy wędkując. I tak nie mówię tego zupełnie kurtuazyjnie, bardziej traktuję to jako wędkarstwo sportowe niż konsumpcyjne.
Z roku na rok impreza cieszy się ogromną popularnością wszystkich miłośników wędkarstwa i amatorów smacznej ryby. Już dziś zapraszamy na 15. edycję Święta Karpia Polskiego.
System ready.